Ewidentnie inna barwa, mamy tam światło pomarańczowe. Co się stanie, jak włączymy stop? Stop. A mrugaj. Czyli tak, stop w obydwu lampach mamy mocny, kierunkowskaz też jest świetnie widoczny. No i tutaj jeszcze w tej lampie mamy zrobione przeciwmgielne w takiej formie. Czyli i pozycja, tak, pozycja świeci cały czas. Włączamy przeciwmgielne, mamy dodatkowo światło przeciwmgielne zrobione w tej lampie. Czyli mamy pozycję w tym momencie. Wciśnij stop. To skrajne jeszcze się zapala i tutaj drugie włókno świeci mocniej. Mrugaj tym kierunkiem. Kierunek ewidentnie jest, jest pomarańczowy w stosunku do, do pozycji.